Wtorek 11 czerwca jest ostatnim dniem, w którym będzie można skorzystać z krytej pływalni Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Partyzantów. Oznacza to, że wkrótce, bo już w najbliższą niedzielę, pierwszy raz w tym sezonie otwarty zostanie Park Wodny przy ulicy Hauke Bosaka. Pogoda w tym roku jest wyjątkowo sprzyjająca, jeśli chodzi o wypoczynek nad wodą. Z tego faktu zapewne najbardziej cieszą się dzieci i młodzież szkolna, którzy już w przyszłym tygodniu rozpoczną wakacje i będą mogli korzystać z atrakcji na puławskich obiektach.
W imieniu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Puławach chciałem zaprosić mieszkańców Puław i nie tylko, wszystkie osoby, które przyjeżdżają do gościnnego miasta Puławy, do Parku Wodnego Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Puławach. Park Wodny będzie czynny od najbliższej niedzieli, tak, od 16 w godzinach od 9 do 19. Wszystkie dzieci, które przyjdą, zapłacą tylko i wyłącznie jedną symboliczną złotówkę, dlatego że w poprzednich latach robiliśmy wstęp pierwszego dnia bezpłatnie, ale w związku z tym, że jesteśmy odpisani, mamy VAT od całej inwestycji i przy odpisaniu VAT-u nie możemy nic zrobić na żadnym z naszych obiektów bezpłatnie. W tym roku nie przewidujemy żadnych zmian cennika, mianowicie bilet normalny będzie kosztować 12 zł, bilet ulgowy jednorazowy <clears throat> dla dzieci, dla młodzieży szkolnej z ważną legitymacją, studentów oraz członków Puławskiej Dużej Rodziny 6 zł. Bilet jednorazowy od godziny 15 6 zł, bilet ulgowy od godziny 15 4 zł. Wszystkie dzieci, które przyjdą na nasz basen, będą płacić złotówkę.
Zakłady azotowe także przygotowują się do otwarcia swojego basenu na Wólce, jednak ze względów organizacyjnych będziemy musieli na to poczekać kilka dni dłużej.